If I had learned better English earlier, I would have lived abroad. So this is the third conditional. Czyli to ostatnie zdanie moglibyśmy zrobić na dwa sposoby, znowu łącząc e, trzeci, trzeci tryb warunkowy z drugim trybem warunkowym, czyli na przykład e, gdybym się uczyła angielskiego wcześniej, jako, jak byłam dzieckiem, to teraz mieszkałabym za granicą. Ale możemy powiedzieć, if I had learned better English earlier, I would have lived abroad, czyli mieszkałabym wcześniej, ileś tam lat temu na przykład mogłabym to sobie powiedzieć, jakbym była staruszką na przykład. Gdybym się uczyła, jak byłam, powiedzmy, wyobrażam sobie, że jestem staruszką e, i sobie wspominam swoje rzecz, życie i mogę powiedzieć, gdybym się uczyła wcześniej jako dziecko angielskiego, to mieszkałabym wcześniej w ciągu mojego życia za granicą, ale nie mieszkałam, przez całe życie mieszkałam w Polsce. Ok? Więc, więc można, można e, tak powiedzieć.